Cześć widzowie. W tym odcinku pokażę Wam całe wyposażenie mojego sprzętu medycznego wraz z plecakiem. Przejdźmy do plecaka. Otwieramy. W plecaku, w komorze takiej siatkowej mam 10 kompresów 10 na 10 cm, opatrunki, plastry do kaniuli, opatrunki do kaniuli i chustę trójkątną. W następnej komorze mam dwie folie NRC, duży zestaw plastrów wraz z takimi, jakby to powiedzieć, takimi, no wiecie, klipsami, to się tam jakoś nazywało, już nie pamiętam. Przylepiec. Otwieramy kieszeń. Tu mam trzy chusty opatrunkowe. Tu dwie chusty trójkątne. Przyrząd do odmulania, do podawania leków do kroplówek. W następnej komorze mam dwa bandaże elastyczne. Dobrze. Tu w takich gumowych, nie wiem jak to nazwać, takich, nie wiem, kółeczkach mam 5 bandaży z siatki i nożyczki medyczne. W kolejnej komorze mam 5 strzykawek 5 ml. Czekajcie, nie chcę wyostrzyć. 5 strzykawek 5 ml. 5 bandaży 4 metry na 10 cm dzianych. Kurczę, nie chcę ostrzyć. I 5 wenflonów dla dorosłych, dla dzieci i dla noworodków. Dobrze, zamykamy. W największej komorze, takiej na zamek, patrzcie, rozpinamy, mam. Wyciągnę, żebym wam pokazał. Maski krtaniowe. Maskę krtaniową 70 do 100 kg. Taką od 10 do 20, taką dla małych dzieci i od 30 do 50. Następnie mam rurkę intubacyjną piątkę, dwie piątki i rurki intubacyjne dwie, 6,5 rozmiar.
Dobrze, to tyle z plecaka. Teraz przechodzimy do apteczki typowo intubacyjnej, w której mam 5 bandaży 4 na 10 do podtrzymywania rurki intubacyjnej, odkażacz, glukozę dożylną, strzykawkę 100 ml, specjalny bandaż do podtrzymywania rurki intubacyjnej, gazę na tamowanie dużych krwotoków, 5 wężyków do podawania płynów dożylnie, jeden wenflon dla dorosłych, stetoskop, upsi, co się tu porobiono, stetoskop lekarski, wkładamy na bok, maseczkę z wężykiem do podawania tlenu, glukometr, dwie rurki ustno-gardłowe, zestaw plastrów i niesterylny bandaż elastyczny. Następnie mam w moim wyposażeniu worek ambu dla dorosłych i dla dzieci. Można go zmniejszyć. Glukozę dożylną 100 ml, glukozę dożylną 250 ml, 3 zwykłe kroplówki, laryngoskop jednorazowy z łyżką dziecięcą, zestaw rurek ustno-gardłowych i dwie półlitrowe glukozy dożylne, pudełko ze stetoskopem do ciśnieniomierza i butlę z tlenem medycznym 14 litrów. To by było na tyle z mojego wyposażenia medycznego. Lajkujcie i dawajcie łapki w górę. Cześć!